Za chwilę puści klamkę sprzęgła i robi to w starym, dobrym stylu. Domin jest na czele, Robert Lambert też wyjeżdża nieźle i próbuje pod płotem na jednym kole. Często podrywa Lamberta w tym sezonie. Domin w krawężniku kompletnie niezainteresowany tym szalejącym trochę szerzej Robertem Lambertem i bardzo dobrze. Na takim torze na początku trzeba zasuwać po krawężniku. Huckenbeck jest trzeci, czwarty Max Fricke, Domin Kubera potrafi to robić, to właśnie robi, czyli dobrze wystartować, a później uciekać blisko krawężnika. Dobrze, że się nie przejmował tym Lambertem próbującym wyjeżdżać szerzej, chociaż Lambert szybki, z tym, że Domin jadący dobrą linią nie daje mu zbyt wielu okazji do tego, żeby choćby pomyśleć o trzech punktach. Ostatnie okrążenie rozpoczęte, prawie się wpakował na koło Kubery. Robert Lambert szybszy, nawet szybszy niż Kubera Lambert, no ale start Dominika zadecydował o tym, że Polak rozpoczyna od zwycięstwa. Lambert obłocony strasznie, 2 punkty, 1 Huckenbeck bez punktu. Max Fricke teraz dojeżdża do mety.
Obłocony Lambert, ale tylko ze względu na własną ambicję, no bo próbował gonić Dominika Kuberę.
W każdym turnieju Grand Prix taśma idzie w górę, dobrze Bewley, Zmarzlik też nieźle wyjeżdża, Bartosz szerzej, czy tam już można, dostał ze szprycy Bartosz Zmarzlik, lekko go wyhamowało, ale nie na tyle, żeby spaść gdzieś na koniec stawki. Zmarzlik jest na miejscu drugim za Bewleyem, trzeci Lindgren, czwarty Jan Kwiech. Przewaga Bewleya nad Polakiem już taka dosyć duża, robią się tam dziurki w pierwszym łuku, widać podrzuca zawodników, ale bardzo szybki Daniel Bewley. Myślę, że Bartek będzie tę dwójkę swoją szanował bez porywania się na jakieś ułańskie szarże już od samego początku. Mam wrażenie, że już coraz szerzej żużlowcy jeżdżą i ten pomysł Phila Morrisa z tym, żeby tu nic nie robić, żeby po prostu nic nie robić, nie był pomysłem najgorszym. Czasami wystarczy po prostu poczekać. Bewley z przodu, Zmarzlik za nim, Lindgren trzeci, Janek Kwiech daleko z tyłu. No na początku tych zawodów nic się nie dzieje zgodnie z tym, co mówili nasi eksperci w studiu, ale będzie to się rozkręcało, to już widać. 3 Bewley, 2 Zmarzlik, 1 Lindgren bez punktu, Jan Kwiech. Holder, Lebiediew, Nilsson, Vaculik. Holder nie dał się założyć, wypchnął Lebiediewa kulturalnie do płotu i Holder jest z przodu. Lebiediew próbuje się rozpędzać, Vaculik przedziera się przed Nilssona. Tak to wygląda pod koniec pierwszego okrążenia. Jackie jest z przodu, dynamiczny, agresywny. Andrzej Lebiediew jeszcze się trzyma, a Nilsson nie chce odpuścić Vaculikowi. Nilsson to jest taki lis, taki mistrz skradania się po krawężniku, potrafi się tam przyczepić do tej białej linii i tamtędy próbować kąsać. Po dłużej proszę się go nie spodziewać, raczej będzie czekał na jakiś błąd Vaculika. O tak jak teraz, o jakaś przycinka, jak wyciągnie tego Vaculika, to on się pojawi. Teraz jednak spróbuje po dłużej, a figę będzie przycinał. Znowu będzie po Nilsonowemu gonił Vaculika. Jack Holder Z przodu ta jego przewaga nad Lebiediewem, bezpieczna uwaga, Nilsson czuje, że Vaculika można złapać. Co zrobi? Za kółko i cyk, przecinka. I kto będzie pierwszy na mecie? Nilsson czy Vaculik? Nilsson zrobił to!
Ładnie, ładnie.
Zrobił to! Brawo!
Czyli już da się ścigać. Chociaż strasznie wolny był Martin Vaculik.
Strasznie, strasznie.
Strasznie.
Doyle i Bartosz Zmarzlik idą bardzo dobrze. Huckenbeck, Zmarzlik będzie szukał przycinki. Dobrze, tam się czai Bartosz w krawężniku, z tym, że Jason Doyle przypilnował Bartosza. Jeszcze próbuje wejść po swojemu przed Huckenbecka. Trochę tego Huckenbecka wyrzucił. Doyle jest na czele. Huckenbeck teraz na miejscu drugim, Zmarzlik jest trzeci, Vaculik czwarty, ale się skleił z krawężnikiem Bartosz Zmarzlik i wyprzedził Huckenbecka. Zły musi być strasznie Huckenbeck, bo już prowadził najpierw Doyle, ciach, wyrzucił go pod płot, później Zmarzlik znalazł lukę w krawężniku i wyprzedził Niemca, a teraz Bartosz będzie próbował gonić Jasona Doyle'a. Nie wiem, czy to jest możliwe. Oczywiście, jeżeli jesteś Zmarzlikiem, to wszystko jest możliwe, ale przewaga Doyle'a dość duża, a do końca tego wyścigu jeszcze tylko jedno kółko. Jest szybki Doyle, jest szybki, to mu trzeba oddać, jest zdecydowany, jest mocny i będzie dzisiaj się mocno liczył w tej rozgrywce. Jason Doyle wygrywa, Zmarzlik 2, Huckenbeck 1, Vaculik biegu nie ukończył. Koszmarny początek w wykonaniu Vaculika.
Zgadza się, za to znakomity w przypadku Jasona Kevina.
Anders Thomsen, tak wygląda obsada od krawężnika. Lindgren z Lebiediewem idą ostro, wyrzuca lekko Lindgrena. Lebiediew, Anders Thomsen już albo nie jedzie, albo jeszcze spróbuje. Lindgren tymczasem zasuwa już po dużej. Kto ma odblokować, rozdziewiczyć dużą, jeżeli nie pan Fryderyk, ale chyba za szybko, bo Kubera skorzysta z tego szarżowania po dużej. Fred oczywiście nie traci rezonu, cały czas próbuje szerzej. Dominikowi się podoba to latanie Fredowe po płotach, bo może pomyśleć o dwóch punktach. Dominik Kubera na miejscu drugim. Fred cały czas po dużej, ale mu się tam podoba i wyjeżdża na miejsce drugie. I jeszcze Lebiediewa spróbuje tą samą strategią. No nie, teraz będzie przycinka i po lewej stronie Lebiediewa spróbuje się pokazać Freddy Lindgren. Jest już show w Malilli. Freddy, Freddy, Freddy robi to! Jeszcze nie, jeszcze nie, ale po dużej już można. On się z nią zaprzyjaźni, przycinka, ajajajajaj, Lebiediew, drugi Lindgren, trzeci Kubera, ale dobrze, że jesteś, Fryderyku. Dominikiem Kuberą stojącym najbliżej płotu ruszają. Janek bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Dominik Kubera odepchnął się od Jasona Doyle'a. Jason Doyle już jest z przodu. Kubera goni Jana Kwiecha. Janek troszkę mu poszerzy przytomnie. Kubera na miejscu trzecim, czwarty jest Jack Holder. Janek Kwiech nie pęka. Jason Doyle jedzie dalej ten mecz czwartkowy z Wrocławia. Tak jak we Wrocławiu zaczął od dwójki, a teraz zasuwa po drugą trójkę. Domin za plecami ma Jacka Holdera do tej pory niepokonanego, a teraz wiezie zero. Będzie chciał Jackie wyszarpać Dominikowi tę jedynkę, bo to zero może skomplikować jego plany, a plany polegają na tym, żeby wjechać bezpośrednio do finału, tak jak zrobił to w Warszawie. Ostatnie kółko rozpoczęte, no jest jedna linia, ciężko, ciężko tu wyprzedzić i wyrywa, trochę dziurki się pojawiają. Jason Doyle wygrywa, Janek Kwiech będzie drugi, Kubera trzeci, Holder czwarty. Myślę, że Kwiech zrobił to, czego można było od niego oczekiwać, a mogło być jeszcze lepiej przy odrobinie szczęścia. Patrzymy na hełmy czerwony i niebieski. Kurtz znowu dużo lepiej. Bartek Zmarzlik próbuje leży Max Fricke, leży Max Fricke i nie wstanie, ale Lebiediew przejeżdża obok Kurtza, ale
Budujemy napięcie dalej. Okej.
budujemy napięcie dalej, chociaż Max Fricke myślę, że zdążyłby zejść.
Ale nie chciał.
No a czemu miałby chcieć?
No właśnie.
<laughs> Ależ budujemy napięcia, no ile można. Ale musiał się zdziwić Kurtz swoją drogą. Ktoś przede mnie wyjeżdża, pewnie Zmarzlik. Co? Łotysz? Pierwsze widzę.
Ale.
No to patrzmy, Kurtz, Zmarzlik, starcie trzecie, znowu Kurtz, Zmarzlik zostaje z każdą kolejną próbą, ale idzie w krawężnik, dobrze, dobrze Zmarzlik, Lebiediew między, Kurtz próbuje za Lebiediewem, Zmarzlik będzie próbował tegoż Kurtza wywozić po swojemu i czy jemu się to uda? Bartosz Zmarzlik jest na miejscu drugim, ale Kurtz jeszcze nie powiedział ostatniego słowa, idzie w nasypane, Brady Kurtz za Bartoszem Zmarzlikiem, pierwszy jest Andrzej Lebiediew, a więc jemu ta sztuczka z upadkiem w pierwszym wyścigu, nie mówię, że na pewno celowa, wydaje się pomaga. Kurtz za Zmarzlikiem, teraz ostro w krawężniku Brady, Bartek szerzej, blisko, bliziutko, jeden za drugim, ale to cały czas Polak dyktuje warunki w tej walce o dwa punkty, bo trzy popędzą za chwilę do bardzo szybkiego dzisiaj Lebiediewa. Brady Kurtz jeszcze raz wyjdzie szerzej i przytnie, to jest dobry pomysł, ale Zmarzlik przypilnował krawężnika, ostatni łuk i starcie Kurtzowo-Zmarzlikowe, idzie szerzej Brady Kurtz, Brady Kurtz, Zmarzlik sobie na to nie pozwoli, ale to było dobre danie. Teraz Niemiec pokaże, idą dobrze, Mikkelsen, Lebiediew znowu też dobrze i pozwala sobie jechać szerzej, ubili tą dużą i tam można już jechać w miarę płynnie. Andrzej Lebiediew, ależ atakuje Mikkelsena, odprostowało teraz tam Mikkelsena, pewnie się nie spodziewał aż takiego ataku, a teraz goni jeszcze Kai Huckenbeck, czwarty jest Janek Kwiech, bardzo daleko pod płot się teraz Janek wybrał. Andrzej Lebiediew po trzecią dzisiaj trójkę i po tym biegu, jeżeli tak dojedzie, to będzie już serio bardzo blisko awansu bezpośrednio do finału, a Huckenbeck nie rezygnuje w naciskaniu Mikkelsena, podjechał teraz ostro, ale wywinął mu się jeszcze Duńczyk. Janek Kwiech już zrezygnował z dalszej jazdy, ale walka Mikkelsena z Kwiechem może być ciekawa. Dobrze, że uklepali tę dużą, tam już można przejechać zupełnie płynnie, o czym przekonuje teraz Andrzej Lebiediew, goniący po swoją trzecią trójkę, jak mówiłem, po czterech seriach Lebiediew będzie miał, a właściwie już ma 11 punktów, 2 Mikkelsen, 1 Kai Huckenbeck.
Dan Bewley, oni stoją bliżej płotu, zostaje szwedzki junior. Brady Kurtz startuje fenomenalnie, już jest przed Kuberą. Dan Bewley po dużej próbuje tam Domin wybijać mu te harce z głowy, ale Dan sobie wybić tego nie da. Daniel Bewley już za Brady Kurtzem, no oblecieli tego naszego Domina bez większych problemów, umówmy się, mimo że Bewleyowi stawiał opór przez pierwsze okrążenie. Brady Kurtz po tej wpadce w poprzednim wyścigu teraz znowu zasuwa tak jak na początku tego turnieju. Dan Bewley traci już dość dużo, obaj jadą tą samą linią, tak żeby zahaczyć o rant tego odsypanego, a Dominik Kubera do Bewleya traci więcej niż ma przewagi nad samym Van Dijkiem. Zobacz, jak on jest położony ten sami, ledwie go widać. Czwarte okrążenie już rozpoczęte i patrz, jaki ambitny, no patrz, jak zasuwa, śmiało, dzielnie za tym Dominikiem Kuberą.
Nie no ładnie, ładnie. Rasmus Karlsson też ładnie gonił.
Ładnie. Tak, nie ma wstydu.
Fajne chłopaki ci szwedzcy rezerwowi.
Nie będzie z tego punktów, ale oklaski się należą. Brady Kurtz 3, Bewley 2, 1 Kubera bez punktu, Sami Van Dijk. Jack Holder, taśma idzie w górę, Zmarzlik nie najgorzej, ale to nie jest super wygrany start. Lambo i Holder idą koty po dużej. Lambo przelatuje, Holder w krawężnik, ale nam Bartłomieja tutaj wykiwali, wyrzucony teraz pod płot Bartosz Zmarzlik. Jack Holder spróbuje mu poszerzyć i poszerza, bez szacunku do mistrza świata, ale oczywiście fair. Przycinka Zmarzlika, Jackie nie pęka i goni za Lambertem. Bartosz Zmarzlik na miejscu trzecim, Thompson już spacerowo. Jedź Anders, chociaż pooglądasz, jak się fajnie ścigają. Bartosz Zmarzlik pod Holdera i będzie przycinka Holdera i będzie dłuższa prosta. Jackie wraca, ale Bartosz nie chce na to pozwolić. Bartosz Zmarzlik wykiwał Jackiego Holdera. Nie takie numery z mistrzem świata. Do Lamberta pewnie już czasu nie wystarczy, ale poradził sobie z Holderem i za to ukłony, bo ten motorek zmarzlikowy dzisiaj zbyt szybko nie jedzie, a jednak dwójki kolekcjonuje. Lambo 3, Zmarzlik 2, Holder 1, Thompson nie dojedzie. Czerwony i niebieski ruszają. Kubera lepiej nałoży Zmarzlika. Kim Nilsson rozpędza się szeroko. Zmarzlik wyskakuje Kuberze. Minimalnie za dużo miejsca Domin zostawił i ciach. I znowu mu to Bartosz robi. Tymczasem proszę zobaczyć, jak goni Kim Nilsson. On też, aj Dominiku, aj, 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 aj. Był z przodu i jeden po małej, drugi po dużej. No niesamowite, niesamowite, co robi Dominik Kubera. Jeszcze go nie skreślamy, jeszcze gonimy, gonimy, gonimy tego Mikkelsena. Da się zrobić tu dzisiaj bez większego problemu. Trochę wiary, trochę determinacji i Dominik może go strzelić, z tym, że Mikkelsen cały czas punkt wiezie. Bartosz Zmarzlik z przodu tak szybki chyba jeszcze nie był, ale bierzemy pod uwagę, że ci goniący go, no to są raczej przeciętni dzisiaj zawodnicy i to też trzeba mieć z tyłu głowy. Bartosz Zmarzlik weźmie pierwszą trójkę. Dominik Kubera niestety zakończy ten wyścig bez punktów, asekuracyjnie, ostrożnie na końcu. No nie, no nie.
Źle, źle się to poukładało dla Dominika. Myślę, że z Dominika powietrze zeszło, jak mu ten Zmarzlik wyskoczył, bo on naprawdę znowu Zmarzlik.
Znowu Zmarzlik.
Frick, Kwiech, Rasmus Karlsson, Anders Thomsen dobrze rusza. Janek Kwiech i nakłada Maxa Fricka. Rasmus Karlsson rozstawia po kątach Fricka i Thomsena.
Patrzcie, wow!
Rasmus jedzie po dużej, tam serducho musi mocno bić, bo to będą pierwsze punkty w cyklu Grand Prix, jeżeli to wiedzie, ale proszę zobaczyć, jaki oj, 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 no właśnie, biło za mocno. Podniesie się, podniesie się, pewnie, bez kalkulacji. Goń dalej, wsiadaj na konia i zasuwamy. Z przodu...
Thomsena jeszcze dorwiesz.
<laughs> Z przodu jest Janek Kwiech, który jedzie po czołową dziesiątkę. Szkoda tego Rasmusa strasznie, ale widać było, że tam jest szaleństwo pełne, szaleństwo pełne, no ale zebrał doświadczenie, upadek niegroźny. Jan Kwiech dowiezie, proszę Państwa, te trzy punkty, jeżeli oczywiście tutaj nie będzie się wygłupiał tak jak Rasmus Karlsson, no ale więcej doświadczenia u Janka Kwiecha. Anders Thomsen.
Naprawdę Karlsson by go strzelił, jakby kontynuował jazdę.
Bez problemu. No, aż mi się smutno zrobiło, jak zobaczyłem, że teraz...
Anders, co ty robisz?
No.
Co ty robisz? Argentyno! Co ty robisz?
Na chwilę ruszymy, Doyle strzela po Doyle'owemu, Bewley też nieźle, Lambo rozpędza się szeroko, będzie taniec tam Lamberta, ale idą koty brytyjskie, Lambo z przodu przed Doylem, Daniel Bewley też się rozpędza i wyłamuje i próbuje do środka i Lebiediew przelatuje mu przed oczami, Bewley i Lambo, Brytyjczycy łoją najlepszych do tej pory zawodników Doyle'a i Lebiediewa. Doyle goni Bewleya, Lebiediew też próbuje, Doyle wyjeżdża szerzej, jeżeli szybko wyprostuje do tego Bewleya strzeli Jason Doyle jeszcze za Brytyjczykiem, zawraca mocno Jason Doyle, targnęło nim, czuje tę australijską krew. Andrzej Lebiediew trzeba tam gonić, bo Andrzej też ma jeszcze szansę. Lambo niełapalny, Bewley wciąż na miejscu drugim. Co teraz zrobi Jason? Nie wiem, czy on wie, że ta trzecia pozycja i tak daje mu wjazd do wielkiego finału. To może wypadałoby tę trzecią pozycję poszanować trochę. Uwaga, jeszcze rozpędzi się Andrzej Lebiediew, ale nic już tu nie zrobi. Jason Doyle dołącza do swojego kolegi Kurtza i Australijczycy obaj w wielkim finale. Taśma idzie w górę, nie najgorzej idzie Zmarzlik, ale najlepiej Kwiech i Holder. To byłaby niespodzianka, gdyby Janek Kwiech tutaj wszystkich oszukał. Kwiech jest pierwszy, Zmarzlik idzie bardzo, bardzo, bardzo szeroko. Zmarzlik leci pod płotem, robi to! Tak właśnie jeździ Bartosz Zmarzlik. Przez chwilę pachniało sensacją, a teraz już pachnie Old Spice'em Bartka Zmarzlika. Pędzi po kolejny finał. Janek Kwiech za nim, ale przewaga Zmarzlika coraz, coraz większa. Wiedział, co robi, biorąc ten żółty kask. Za nim się tansują w lewo i w prawo, ale to bez znaczenia, bo to Bartosz Zmarzlik zaraz będzie dołączał do Doyle'a i do Kurtza i będzie celował w piąte w swoim życiu zwycięstwo w Malilli. Ostatnie kółko rozpoczęte, już na spokojnie, już bez nerwów, już bez szaleństw. Obejrzał się w lewo, w prawo, nic się nie dzieje, flauta, spokój. Bartosz Zmarzlik po ciężkim wieczorze melduje się w wielkim finale. Wiedział, co robi chłop.
Płocie Freddy Lindgren idą Bewley. Bardzo dobrze, Kai Huckenbeck próbuje go wywozić, ale Bewley jest szeroko. Freddy też się tam po szerokiej rozpędza i przeleci. Lambo w krawężniku. Freddy leci tak jak przed chwilą leciał Bartosz Zmarzlik. Freddy za Bewleyem i teraz Freddy z Bewleyem będą się gonić, będą walczyć o to miejsce w wielkim finale. Freddy kołuje, ale szpryca go delikatnie wyhamowała. Bewley pędzi po finał, odkąd jest nowy system, on jest w tych półfinałach, no to regularnie z tych półfinałów wchodzi, ale jeszcze nie wszedł. Jeszcze Freddy nie powiedział ostatniego słowa. Jeszcze zaczepia to tylne koło, o odsypane, ale chyba za głęboko tam wszedł. Chyba jest za daleko. Dan Bewley za moment rozpocznie ostatnie okrążenie. Freddy jeszcze marzy, żeby zrobić tej swojej publiczności jakiś prezent, żeby wygrać po raz pierwszy w tym sezonie, ale za daleko, za daleko Daniel Bewley. To on, do Brytyjczyk, dołączy do wielkiego finału. Daniel Bewley, wielkie brawa, wygrywa i melduje się jako ostatni w wielkim finale. Taśma idzie w górę, Kurtz strzela najlepiej, ale Zmarzlik idzie w odsypane. Zmarzlik tam będzie budował prędkość. Zmarzlik już się mocno wygina, dźwignęło go delikatnie, ale pędzi. Pójdzie tak jak za Kwiechem, pójdzie za tym Kurtzem, a teraz przytnie, ale Kurtz kołuje, Zmarzlik przycina, Kurtz czy Zmarzlik, nakryje go jeszcze Brady Kurtz, Zmarzlik w krawężniku, Kurtz podłużej, leży tam, leży, proszę państwa, Jason Doyle. Bieg będzie przerwany. Taśma idzie w górę, znowu dobrze, Brady Kurtz, znowu Zmarzlik idzie do płotu. Aj, targnęło Kurtzem, Zmarzlik to widzi, ale trochę zostaje. Bartosz Zmarzlik z tyłu, jak teraz będzie gonił? Bewley jest w krawężniku, nie wiem czemu tak kurczowo w krawężniku, ale zaraz tam Zmarzlik zrobi z niego wiatrak. O właśnie, już teraz. I teraz będzie gonił Bartosz Zmarzlik za Bradym Kurtzem. Brady wie, że nie może zostać w krawężniku, bo go Zmarzlik wystrychnie na dudka. Brady Kurtz, tak jak w Gorzowie, ucieka przed Zmarzlikiem, ale tu jeszcze ma dwa kółka, żeby uciec. Jest piekielnie szybki, Bartosz też szybki, ale przewaga Kurtza nad Zmarzlikiem duża. Jeżeli nie popełni jakiegoś koszmarnego błędu, Brady Kurtz to wygra po raz drugi w życiu. Ogląda się Zmarzlik na Bewleya, Bewley daleko z tyłu. Brady Kurtz rozpoczyna ostatnie kółko i pędzi po swoją drugą wiktorię w życiu. Od razu drugą z rzędu. Niesamowita przewaga. Obejrzał się, nic mu się tu nie stanie. Rety, ten chłopak bije się o mistrzostwo świata. Brady Kurtz drugi raz z rzędu. No wiesz co robisz, no wiesz co robisz, kangurzysko wredne.